Masz drapieżcę! Zrównaj ich z ziemią!
Yo, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Niepopularny, a to jest chyba ostatni odcineczek z Rage'a dwa, więc pozbywamy się w tym odcinku otóż chyba władzy. A mianowicie nasza misja to jest pozbądź się, zrównaj władzę z ziemią, jakoś tak. Ciekawi mnie, co tam powypadało z tych ziomków. Nigdy sobie dokładnie nie posprawdzałem. Co z nich wszystkich wypada, co mogę zbierać. Wszystko super pięknie i wspaniale, ale lecę rozwalić całą władzę, nie? I po prostu spotykam takie pierdoły po drodze. Nasz pojazd się nazywa Xerxes. Oni go wcześniej nazywali chyba Śmigacz czy coś takiego. Powiem wam tak. To jest chyba najwolniejszy pojazd w grze. But. Ale. No siła ognia ma nieporównywalną do niczego innego. To działko, które ma, to tam jak trafiłem na konwój przed chwilą, to jeden strzał i porozwalałem większość obstawy konwoju. Tylko...
No i proszę, sztuczka z drapieżcą działa. Wieżyczki nie strzelają.
Drapieżca.
Tuż przed bramą główną jest platforma. Wjedź na...
Uwaga, skanowanie.
Czujnie, Walker. I bez gwałtownych ruchów. Zakłócacz ukryje twoją sygnaturę i oszuka skaner.
Wynik skanu niejednoznaczny.
Zadziałał tak, jak mówiłem. Zakłócił proces skanowania.
Rozpoczęto procedurę ochrony Delta. Przedstaw potwierdzenie D N A.
Próbkę D N A?
Myślałem, że macie wszystko zaplanowane.
Przedstaw potwierdzenie D N A. Podnoszę poziom zagrożenia.
Doktorze, słyszy mnie pan?
Ach, tak, jasne. Stworzyłem idealny model cyfrowy D N A Crossa. Przesyłam sekwencję danych.
Analiza D N A zakończona. Witaj, generale.
O! Zgrzałem się.
Uff. O włos. Nie uznałeś za stosowne przetestować tego scenariusza, Kwasir?
Och nie, ale ostatecznie się udało. Maszyna myśli teraz, że jesteś kochanym generałem. To zabawne, biorąc pod...
Okej, jestem w środku.
Nie wychylaj się. Dasz radę. No nie wiem, Walker będzie potrzebować wsparcia.
Nie kombinuj, Lili. Nie rób zamieszania.
Kontroluję sytuację, nie potrzebujemy dodatkowych strat w ludziach.
Strat?
Do diabła dość! Weź i...
I hamuj. Wyhamowałem.
Znów wracasz jak zaraza, zbędne szczenie. To właściwie cud, że udało ci się dotrzeć tak daleko. Ale nie sądzisz chyba, że umknęłoby mi przybycie innego generała Crossa do mojej własnej bazy.
Oj tam, oj tam.
Morda, gulu!
Jak tylko to możliwe, to chciałbym wyjść... A nie, naprawił się mi sam. Czy oni nie popsuli jakby czołgu, tylko popsuli
Z pewnością już rozumiesz, że nie można nas powstrzymać.
tarczę na nim. Dobra, chyba wszystko rozwaliłem. Za dużo sobie robię wybuchów. Przez to nie widzę, do czego <laughs> strzelam. Strzelam. Zasyczałem normalnie jak wąż. Nope! Szlak. Ale zerwałem. Mogę wyjść? Nie mogę wyjść. To jest zablokowana sekwencja. Ciekawe, czy lepiej bym nie wyszedł na tym. <gasps> Ale zjebałem. Przecież tym krąklem już daleko nie zajadę. To wystarczy jeden strzał z czegoś i mnie zmiecie. Nie! Widziałem ich, no ale było już za późno. Było już za późno.
Z pewnością już rozumiesz, że nie można nas powstrzymać.
No, uspokój się, brzydalu. Głupi wstrętny. Ja se chyba przejechałem po minie. Tu są te typy. Tu wyjeżdżają z boku jakoś, tak?
Dobra. Teraz trzeba pilnować, bo gdzieś tu po lewej stronie są beczki, nie? W które poprzednio wjechałem. Chyba wszystko tam rozwaliłem. Nie! Ale dupa wołowa ze mnie. No, strzel teraz. A ja se strzelę. Nie! No, to mu się znowu udało, ale teraz mam już i tak dużo więcej życia niż poprzednio. A to też jest takie pokazanie, że jednak wbijamy niby do, znaczy niby po pełnym przygotowaniu, ale wbijamy jednak do bazy gościa, który latami się przygotowywał, nie? A nie do jakiejś pipidówy, która się rozpadnie tam, nie wiem, po trzech strzałach czy coś. To nie jest chatka wikinga ze słomy i z gliny i słomy czy coś.
Widziałem w swoim wielkim ciele wyraźne ślady twoich niezdarnych stóp. Co ty w ogóle chcesz osiągnąć?
Nie kumam jego opisów sytuacji. Widziałem w swoim <laughs> ciele wielgachne ślady. Żebym se nie wjechał w jakieś beczki. Tu beczki rozwalamy. Tamtych typów też od razu rozwalamy. Tamtych też. Wszystko, co się tylko da i gdzie się tylko da. Rozwalić z daleka. Mina. Żeby przypadkiem na nic nie wjechać. O.
Co jest? Czemu nie chciał przejechać? <gasps> Tu była wieżyczka! No i widzicie, a ja się tak starałem wszystko wyomijać, tak się starałem ze wszystkim. Ale dupa.
Widziałem w swoim wielkim ciele wyraźne ślady twoich niezdarnych stóp.
Jedziemy na pełnej.
Co ty w ogóle chcesz osiągnąć?
Jedziemy na pełnej. Nie wiem, co chcę osiągnąć. No, na pewno nie chcę jeździć po tych minach, no ale jakoś tak mi nie wychodzi. Jakoś tak mi nie wychodzi i po nich jednak jadę. Chcę wjechać do tej bazy jak najgłębiej i się tam w środku wysadzić. Nie, tak naprawdę mam dorwać tego całego...
Szlak by to!
Dopiero tu zablokowali mi całą ścieżkę, nie? Tak to cały czas jechałem tym... Tym całym niszczycielem, śmigaczem. No, powinienem chyba był z niego wyjść. Co się tu odwaliło? Coś się tutaj od nie pawliło. Ups. Prawie bym se zginął. Dobra, bierzemy wszystko. Eee. Uspokój się. Wybuchowa skrzynia. Du, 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 du. Nie mam pojęcia, co się tutaj dzieje. Dobra, tu wszystko wybuchło. Unik. Okej.
Cymbale, nie strzelaj do ściany, stojąc przed nią. Dobra. Gdzieś niby dotarliśmy. Chyba nawet tu mieliśmy dotrzeć. Wow. Wow. Jak na razie nie użyłem infuzji zdrowia. Ty, ziomek! Idź tam z powrotem. Rozumiem, że tam mam iść, ale... Ale, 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 ale... Jak gra mi daje możliwość wyzbierania sobie przedmiotów, to czemu nie?
Wraz
Właśnie, bo ja mam przecież granaty tam po lewej stronie do zmiany. Jak pozmieniać granaty?
ze swoimi bezmyślnymi wspólnikami nie pojmujesz, że czas ludzkości dobiegł końca.
Nie wiem. Ziomek, ale ty jesteś ludziem. Więc co, twój czas też dobiegł końca? Łoj! Przeładowanie całego magazynka strzelby naraz jest po prostu chyba najlepszym ulepszeniem do strzelby, jakie istnieje. Że nasza postać nie przeładowuje po jednym naboju. Wait! Zrobiłem kółko. To nie tak powinno działać. A widzicie.
Gdy ludzie przestaną istnieć, my, władza, zaludnimy go ponownie istotami godnymi miana Homo sapiens.
A widzisz, spryciarza. Że te twoje tutaj mutanty są godne miana Homo sapiens? No chyba ci się coś, generale,
Przybądź, jeśli zdołasz.
pomyliło.
Chętnie skorzystam z okazji, by cię zabić osobiście.
Dobra. Uuu. A W czy W A? A W. Dobra. Uspokoisz się. What the heck? Jakim cudem? Ale mnie to irytuje. Jesteśmy w ostatniej misji, a po prostu ginę jak ostatnia pierdoła. W kółko, w kółko, w kółko ginę. Te gady laserowe po prostu... Wait!
Dobra. O! Jakiego brzdąga po prostu zaliczyłem. Dobra, tam jest typek. Jopinkole! To było chory. O! No i teraz wyjdzie generał, nie?
Przybądź, jeśli zdołasz. Chętnie skorzystam z okazji, by cię zabić osobiście.
Czyli na was nie jest to w ogóle efektywne. Ej, kumam czacze. Na nich to nie jest w ogóle efektywne. Tym mam do ciebie przyjechać? Czy tym mieli przyjechać przeciwnicy? Dobra, czyli tym mam zjechać na dół. Jestem zestresowany! Czemu, typie, do mnie rzucasz?
Fakt, że byłem już poza granicami życia i śmierci, nie mieścił się w głowie twojej słabującej na umyśle cioci Prowley. Jej duma i arogancja. Oto, co was zabiło.
Odwal się od cioci Prauli. No, zaraz was tu przyjdzie. sto tysięcy milionów pierdyliardów, no. Ręcie.
Ręce w górę, bo strzelam w chmury. Co tam? Nie wiem. Mama pojechała gdzieś jeszcze z Anią. Nie wleź se pod kamerę, ośle. No, chyba ten sposób nie przejdzie. Takie biegnięcie na pałę nie ma szans. Ha, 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 ha. O, tu na dole jest ciekawe miejsce. Tylko te ścianki są dość cienkie. Nie idzie się za bardzo za nimi schować. A ja się potrzebuję zatrzymać na te parę sekund, żeby sobie przycelować w każdego z nich po kolei. Dobra, potrzebuję znaleźć miejsce, gdzie mogę stanąć na chwileczkę za osłoną.